Wieczór. Generalnie byliśmy w hotelu się przespać. Nasza ulica okazała się taką piotrkowską, klubówkami. Różni artyści, różne występy. Deptak, cała ulica tętni życiem.
Ulica nazywa się Arbat. Od tej ulicy została nazwana dzielnica cała Arbat. Arbat to jest taka ulica, na której mieszkało bardzo dużo znanych artystów. Między innymi Puszkin.
Достану разомну, пристрою на спине и запущу песню.
Jola! Można wejść, nie?
O, tu można.
No nie, no podobno nie. A.
Dlaczego oni to świętują jeszcze?
Kurczę pieczone, no nie wiem, czy żeśmy po prostu za późno wstali. Jest cała defilada, nie chcą nas wpuścić, ale co najdziwniejsze, ludzi stamtąd nie chcą wypuścić i się tutaj troszkę już takie widać zdenerwowanie niektórych. Jednego to tam dosyć agresywnie z powrotem po prostu wrzucili za barierki. Nie chcą ich wypuścić, żeby wyszli jakby do domu, nie wiem dlaczego. Natomiast no z tej strony znowu nie chcą wpuścić. Jakby ciężko jest się ustosunkować do tego, co, co zrobić. I jak na to wszystko zareagować. Natomiast no, mieliśmy wziąć udział w pochodzie, widzimy go, a nie możemy wejść. No i jak
A ja idę tak, jakbym była Rosjanką.
zawiedziona?
Nie, no co ty.
Nie udało nam się dostać. Jednak, nie wiem, tak.
Ale z bliska widzieliśmy i myślę, że przede wszystkim bezpieczeństwo się tutaj u nich liczy i jednak może by trzeba było wstać o czwartej rano i tam, wiesz, w ten tłum się, który tam się zbierał, gdzieś się zebrać z nimi.
Ale ogólnie jesteś zadowolona. Nie udało się iść tym marszem, ale żeśmy go widzieli.
Bardzo jestem. Oczywiście widziałam, y, y, przypomniałam sobie i wyobraziłam sobie, jak to mogło wyglądać kiedyś.
Ale,
Oczywiście pamiętam.
ale jest to tak samo?
Czy no, u nas było bardziej, tak wydaje mi się, że bardziej tak kolorowo, ale może my widzieliśmy tylko jakiś mały fragment. Wydaje mi się, że tak bardziej było kolorowo, tych kwiatów było takich sztucznych. Ale no, może człowiek był młody, inaczej na to patrzył, na to spojrzał. Ale było więcej tych kwiatów, ale była tutaj trybuna. Na pewno wydaje mi się, że był tutaj prezydent, główny przywódca, nie chcę wymieniać nazwiska. Na pewno było jakieś przemówienie. I stąd akurat my byliśmy prawie przy samych trybunach, chcieliśmy wejść, tutaj nas nie puścili, no bo no, dla nich bezpieczeństwo się liczy. Wszędzie pełno policji, wszędzie pełno wojska. Yy, policjanci może tacy bardziej zasadniczy, ale wojsko takie bardzo sympatyczne i normalne chłopaki.
Helikoptery krążą, telewizja jest.
Ale nie chciałam tam ryzykować, ja to bym może gdzieś tam się wcisnęła, ale z Mariuszem już byłoby gorzej.
Go przemycić, bo on jednak trochę waży.
<laughs>
<laughs> Do kieszeni go nie włożę. Ale generalnie bardzo fajnie, ludzie bardzo tutaj naprawdę to celebrują, to święto. Jutro mają święto wiosny, będzie padało podobno według prognozy.
Ale dla porównania yy, nie jesteś zawiedziona.
Nie jestem absolutnie, jest bardzo fajnie. Znaczy dzień nam się dopiero zaczyna tak naprawdę, no.
No więc teoretycznie już po pierwszym maja jeszcze pewne części są zamknięte. Do placu się jeszcze dostać nie możemy, ale już jakąś część można oglądać. Ekipy sprzątające się owijają, więc będzie dobrze, myślę. Można nawet zobaczyć, że teoretycznie oni gdzieś stamtąd, chyba dookoła, wcale nie jest powiedziane, że może gdzieś szli właśnie przez Plac Czerwony i później dookoła wszystkiego szli, by chyba tutaj przed trybuną, może tu był kulminacyjny moment, może był na Placu Czerwonym. Nie wiem, nie potrafię powiedzieć, ale zajwaniali i Czystość w tym kraju, znaczy czystość w tym mieście po prostu mnie kompletnie powala, bo proszę, no, szli z flagami, tam nie wiem, czy rzucali konfetti, czy nie rzucali, ale chyba raczej nie. Ale zaraz wszyscy się uwijali i kompletnie sprzątali. Peto na ulicy ciężko w ogóle tutaj zobaczyć. Więc no, czego bym się akurat tutaj po Rosjanach nie spodziewał. I uważałbym, że to miasto będzie naprawdę bardzo brudne. A tutaj zaskoczenie i naprawdę uważam, że tu jest nawet czyściej. Jest bardziej jakby chyba dbane o porządek niż w Singapurze. Może to tylko złudne takie myślenie. Może po prostu tak jest, nie wiem, no teraz akurat, bo jest ten okres taki świąteczny, ale jest nieźle. Jolciu, kochanie moje, no i powiedz teraz ty.
No, właśnie ci to mówiłam.
Odwróć. A, dobrze. Mam nie przeszkadzać, mam być cieniem, po prostu to jest jej czas. Marzyła o tym od pięćdziesięciu lat i mam tego nie zepsuć, więc ja sobie chodzę, ja sobie nagrywam, a ona po prostu niech sobie działa i robi co chce. W końcu przyjechaliśmy tu dla niej, tak?
Jak tutaj sobie siedziałam, to zastanawiałam się, czy te pięćdziesiąt lat temu, kiedy ja jako mała dziewczynka wchodziłam do tego, do tej kawiarni i oglądałam to pudełko, wchodziłam tam naprawdę wiele razy. To była kawiarnia koło mojego domu, to było moje dzieciństwo, to było tam, gdzie, gdzie byliśmy, gdzie jest teraz ym, no, te spotkania podróżnicze, Keja, klub Kei.
Ano.
I tam w tej kawiarni, to była taka kawiarnia i tam było na parterze i był takie, taki bufet i, i stały różne, różne, wiesz, no słodycze można było kupić. I można było kupić taką, takie pudełko czekoladek. A ja mnie nie było stać po prostu na te czekoladki, bo ja byłam małą dziewczynką. I tylko wchodziłam tam i to oglądałam. I, i zastanawiam się teraz, tak jak tutaj siedzę, czy to wtedy tak bardzo chciałam, to jeszcze nie wiedziałam, czy tutaj, co to jest, jeszcze nie wiedziałam, co, co to jest w ogóle. I mówię, To chyba jakaś bajka, bo to musi być jakiejś bajce, może Disneya, nie wiem, czy wtedy znałam Disneya, jakaś bajka, to musi być, to jest takie kolorowe, to było takie bardziej kolorowe. Ale czy to wszystko tak tutaj wyglądało? Pomyśl sobie, czy tu mogli coś dobudować wtedy przez te pięćdziesiąt lat? No nie sądzę.
Nie no, prędzej odrestaurować może jakąś część.
Może odrestaurowali, ale ludzie inaczej wyglądali pięćdziesiąt lat temu, inaczej byli ubrani na pewno, ale te budowle wszystkie tu stały. To wszystko, to wszystko było tak jak teraz. Ja tutaj po pięćdziesięciu latach trafiłam do tego miejsca. To jest takie, kurczę, magiczne. Naprawdę, bardzo dla mnie magiczne. Dla ciebie może, wiesz, no... To jest tak, jak ty mi opowiadałeś, jak wchodziłeś na schody mm, Grzesiuka. W Mauthausen chyba, tak?
No.
I ty to tak opowiadałeś i ja przecież tą książkę też przeczytałam. I ty tak opowiadałeś, że ja to tak się wczułam w to. Mówię, kurczę, przecież ja też to czytałam, te kamieniołomy, te schody, po których oni chodzili. I ty tak przeżywałeś. A teraz ja jestem w miejscu, w którym, kurczę, marzyłam przez tyle lat.
Generalnie wiemy też, że pierwszego maja to jest właśnie taki tutaj też yy, okazja do różnego rodzaju sprzeciwów i protestów i demonstracji.
Demonstracji.
I obchodząc sobie Kreml, yy, trafiliśmy właśnie tutaj pod ten pomnik i usłyszeliśmy po prostu i właśnie jakąś taką perkusję i chyba wydaje nam się, że, że coś idzie, ale jeszcze nie wiemy co. Ale już widać tutaj kordon policji po prostu odpowiedni kierunek trzyma. Powoli się wyłaniają ludzie z flagami. Zobaczymy, co to będzie.
Oczywiście zwolennicy Lenina.
Protesty. Nie za bardzo wiem, o co chodzi, trochę ryzykuję, że tak sobie na siebie nagrywam. Ale cała parada chyba się troszeczkę... O! O, chyba coś tam się zaczyna dziać. Protesty. Zwolennicy Lenina i Stalina. Cała chyba, wydaje mi się, że się rozeszła. Yy, ta cała demonstracja. A że tu są po prostu rządowe, chyba wydaje mi się, rządowa dzielnica. To się, no nie wiem, jakby, o, zostają odesłani następni żołnierze, wszystkich tutaj nas cofają ludzi. Przyznam, że trochę Pietr jest. Gdzie jest Jolka, bo ona mi znowu wejdzie w tą paradę, później będę ją z Syberii odbierał. Nie wiem, czy tam jakaś idzie następna, czy to jest ta sama, oni się tak rozeszli.
Co o tym sądzisz?
Słucham?
Co o tym sądzisz?
Bo już to jestem w szoku. Nie, na razie się nie wypowiadam, bo ja jestem w szoku. I to jest dopiero pochód, na którym jest...
Zobacz tą koszulkę.
I to jest dopiero pochód, na którym jesteśmy. Który możemy powiedzieć, że uczestniczyliśmy w pochodzie.
Jola sobie wychodzi, wchodzi, kiedy chce i jak chce i nikt jej uwagi nie zwraca. Patrz, ja ci teraz pokażę, że mnie cofną.
No to nie rób już.
No jednak nie cofają. Jeszcze raz. No.
Że nie spodziewałam się, że tego jest tak dużo. To jest po prostu niebezpieczne jak cholera, bo to jest przerażające. Te ich poglądy. No sorry, no żeby tak wymachiwali Leninem i Stalinem.
Akurat no...
No wiem.
A z tyłu od razu ekipa sprzątająca. Na bieżąco, czyściutko. Ja jestem kompletnie, totalnie w szoku. No mówię, wydaje mi się, że to jest chyba najczystsze miasto. No, demonstracje antyrządowe albo jakieś inne. Tu chyba o jakieś zwierzęta chodzi, nie mam bladego pojęcia. No ale chcąc nie chcąc oni przechodzą, a z tyłu proszę, od razu ekipa sprzątająca, rachciach, czyściutko. A nie, jakieś zastrzyki. Jaluś, to chyba demonstracja służby mundurowej, która chce podwyżek. Ten z jaką anteną.
Ale oni też tam idą w tym pokoju, czy oni pilnują?
Yy, może chcą podwyżki.
<laughs> Ale no właśnie nie wiem, o co chodzi.
Jakiś C B z anteną idzie. No idziemy za nimi?
No chciałam jeszcze, żeby doszła ta ekipa sprzątająca, ale już chyba
A, owczarki ruskie to chyba są jakieś takie bidne. Jakkolwiek by to nie było, idziemy sobie, ale nie bierzemy udziału.
tam nas nie chcieli puścić, to teraz uczestniczymy w tym. No już nie chodźmy tam, bo już my. Proszę.
No już.
Proszę.
Ale tam pójdziemy i tam sobie skręcimy.
Ale my tutaj nie powinniśmy być. Ja to czuję, że nie.
Jeszcze raz.
Ja to czuję, że tu nie powinniśmy być.
No co, ty nie chciałaś? Cicho.
Po tamtej stronie.
Cicho.
Z wieloma ludźmi aż sobie poradzisz?
Chciałaś już te uczestniczyć w pochodzie? No to masz.
Ale no niekoniecznie takim. <laughs> Znaczy niekoniecznie tej...
Dawaj, idziemy tam do tych czerwonych flag.
Nie.
To chodź. Dawaj, idziemy, idziemy. Ja idę. Chodź no. Chodź no. Ja jestem przeciwko maltretowaniu słoniom w Tajlandii, a to jest jakaś właśnie zwierzęca. To ja też jestem. Protestuję przeciwko...
O, jakie zwierzęta, rzeczywiście.
No, ja jestem przeciwko traktowaniu słoni w Tajlandii. Czy my nie jesteśmy zwariowani? Wpieprzyliśmy się na tą demonstrację. I idziemy obecnie pomiędzy. Oczywiście nie popieramy absolutnie żadnych poglądów. Nie jesteśmy tutaj za niczyją stroną. Po prostu typowo my tylko turystycznie tu jesteśmy, tak?
Idziemy w pochodzie.
Może nie pierwszomajowym.
Pierwszomajowym, dzisiaj jest pierwszy maj.
Ciszej. No to pierwsze...
Ale wstydzisz się, czy boisz się swojego języka?
Nie, po prostu nie chcę, żeby nas ktoś tutaj...
Nie, ja się nie wstydzę tego, że jestem Polką.
Ale słuchaj, idziemy...
Nie boję się tego, że jestem Polką.
No właśnie, i bierzemy udział w pochodzie, a jesteśmy turystami. Więc yy, to może przysporzyć nam pewnych problemów.
Mopcie sobie wybrałeś.
To może przysporzyć nam trochę problemów.
Chciałam iść po drugiej stronie barykady.
Słuchaj, Joluś, chodź no, Joluś. Obserwować takie coś to każdy może. Nie każdy może być takim powalonym po prostu jak my, żeby się wpieprzyć w to. No to jesteś powalona? <laughs> Dobra, teraz cicho.
A teraz drugą stronę pokaż. Znaczy my idziemy.
Jola?
Мы жили без памяти, нам в радость осталось. Творящие сказки, творящие быль, мы знали победу и времени ярость. Мы жизнь отдавать
Ja pierdolę, gdzie my jesteśmy?